Czy kiedykolwiek czułeś, że mimo regularnego odmawiania różańca twoje modlitwy pozostają bez odpowiedzi? Jakby twoje słowa unosiły się w powietrzu, nie docierając do nieba? Jakby obiecany pokój nigdy nie zstąpił na twój dom? Może myślisz, modlę się prawidłowo, robię to codziennie, więc dlaczego nie widzę cudów w moim życiu? Nie jesteś sam. Tysiące wiernych dusz nieświadomie popełnia jeden cichy, ale duchowo poważny błąd. Błąd, który niweluje moc różańca, blokuje łaski i o którym ojciec Pio przestrzegał z bólem i jasnością. Różaniec jest bronią. Nie zostawiaj go porzuconego na polu bitwy. Dzisiaj odkryjesz, dlaczego miejsce, w którym przechowujesz swój różaniec, może osłabiać całe twoje życie duchowe. I co musisz zrobić, aby to odwrócić, zanim będzie za późno. To, co powiem za chwilę, może wydawać się proste, ale ma głęboki wpływ na twoją modlitwę. Wielu wiernych nigdy o tym nie słyszało, nawet po latach głębokiej modlitwy różańcowej. Jeśli wierzysz w moc różańca i słowa Ojca Pio, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, strzeż mojego różańca. Ta prosta deklaracja otworzy drzwi do łask, o których będziemy dziś mówić. Różaniec nie jest biżuterią, nie jest amuletem, a już na pewno nie jest zwykłym przedmiotem wśród twoich codziennych rzeczy. Różaniec jest duchowym przedłużeniem serca Matki Bożej, świętym sznurem łączącym niebo z ziemią i jako taki powinien być traktowany z czcią. Jednak wielu zostawia go na dnie plecaka, wymieszanego z monetami, kluczami, kosmetykami czy lekarstwami. Zostawiają go na brudnym stole wśród papierów czy świeckich książek. W szufladzie obok bezużytecznych, zepsutych, zmysłowych, a nawet nieczystych przedmiotów. I tutaj jest kluczowy punkt. Różaniec nie może funkcjonować jako kanał łaski, jeśli jest przechowywany w miejscu duchowo skażonym lub nieodpowiednim. Ojciec Pio był w tej kwestii bardzo jednoznaczny. Każdy sakramentalium wymaga szacunku. Kto lekceważy to, co święte, zamyka drzwi dla cudów. Jego słowa przypominają nam o świętej naturze różańca. Nie jest to zwykły sznurek z koralikami, ale potężne narzędzie duchowe, które wymaga odpowiedniego traktowania. Wyobraź sobie, że masz najcenniejszy skarb w swoim domu. Czy położyłbyś go obok śmieci? Czy schowałbyś go w ciemnym, zapomnianym kącie? Oczywiście, że nie.
Tak samo Matka Boża patrzy na to, jak traktujesz jej różaniec, dar, który dała ludzkości jako ratunek i ochronę. Teraz przyjrzyjmy się konkretnym miejscom, których należy bezwzględnie unikać. Pierwsze miejsce. Nieuporządkowane szuflady lub te z przedmiotami świeckimi. Zmysłowa bielizna, kosmetyki, karty tarota, pamiątki po dawnych związkach, zerwane łańcuszki. Wszystko to tworzy brudną atmosferę duchową. Nie kładź tam swojego różańca. Gdy święty przedmiot styka się z nieczystymi energiami, jego moc zostaje przytłumiona, a kanał łaski zablokowany. Drugie miejsce, obok włączonych urządzeń elektronicznych. Telefony, tablety, słuchawki emitują ciągłą, rozpraszającą światową energię. Przechowywanie różańca w takim miejscu jest jak zostawienie otwartej Biblii pośród hałasu baru. Dźwięki, obrazy i informacje płynące z tych urządzeń tworzą duchowy szum, który zakłóca ciszę potrzebną do modlitwy. Znam przypadek młodej kobiety, która przechowywała swój różaniec w torebce obok telefonu. Mimo codziennej modlitwy czuła duchową pustkę. Kiedy kapłan poradził jej przenieść różaniec w godne miejsce, z dala od elektroniki, zaczęła odczuwać głębszy pokój i większą moc w swoich modlitwach. Trzecie miejsce. W torbach, które dotykają podłogi, w kuchni lub w łazienkach. Ojciec Pio mawiał, że podłoga symbolizuje świat, a im niżej i brudniej znajduje się sakramentalium, tym mniej duchowości zachowuje. Łazienka, miejsce oczyszczania ciała, nie jest odpowiednim miejscem dla przedmiotu przeznaczonego do oczyszczania duszy. Czwarte miejsce. Wewnątrz samochodu jako zapomniany ozdobnik. Wielu wiesza go na lusterku jako symbol, ale nie dotyka go, nie modli się nim, nie szanuje. Różaniec, który tylko zdobi, a nie jest używany, jest jak zardzewiały miecz, który się eksponuje, ale którym się nie broni. W samochodzie pełnym świeckich rozmów, muzyki i codziennych trosk, różaniec może stać się tylko kolejnym przedmiotem bez znaczenia. Ostatnie nieodpowiednie miejsce w plastikowych woreczkach czy pudełkach, jakby był czymś, co należy oddzielić od twojego życia. Różaniec nie jest pamiątką do przechowywania, ale żywym narzędziem modlitwy. Zamknięty, oddzielony od twojego codziennego życia, traci swoją moc łączenia ciebie z niebem. Podczas tej duchowej wędrówki z Ojcem Pio pragnę podzielić się z tobą czymś naprawdę wyjątkowym. Jeśli poruszył cię dzisiejszy temat i chcesz jeszcze bardziej pogłębić swoją relację z tym świętym, przygotowaliśmy dla ciebie specjalny e-book Moc Różańca z Ojcem Pio. Cuda, ochrona i Boże łaski. Ten duchowy skarb pomoże ci Nauczyć się odmawiać różaniec z większym skupieniem i pobożnością, odkryć świadectwa i cuda osób, które doświadczyły jego potęgi, poznać najważniejsze nauki i poruszające słowa Ojca Pio o modlitwie, otrzymać trzydziestodniowy przewodnik modlitewny z codziennymi intencjami, które wzmocnią Twoją wiarę, uzyskać dostęp do specjalnych modlitw o ochronę, uzdrowienie i uwolnienie duchowe. Różaniec był największą bronią Ojca Pio. Dziś może stać się również Twoją. Nie przegap tej szansy, by umocnić swoje życie duchowe dzięki materiałowi, który pomógł już tysiącom osób. Aby go pobrać, kliknij w przypięty link w komentarzach. Niech ta lektura stanie się dla Ciebie kolejnym krokiem w duchowym wzroście pod opieką Ojca Pio. Teraz, gdy wiemy, gdzie nie powinien być przechowywany różaniec, zobaczmy, gdzie powinien on spoczywać, aby był aktywnym kanałem błogosławieństwa. Po pierwsze, na Twoim rodzinnym ołtarzyku. Jeśli masz w domu kącik modlitwy, to właśnie tam powinien mieć swój dom. Umieść go w pobliżu obrazu Matki Bożej, Jezusa lub Najświętszego Serca. Ojciec Pio mawiał, różaniec powinien spoczywać tam, gdzie spoczywa wiara. To właśnie w takim miejscu różaniec nabiera mocy, w przestrzeni wyłączonej z codziennego zgiełku, w miejscu poświęconym modlitwie i skupieniu. Tam jego energia jest chroniona i wzmacniana przez towarzyszące mu święte obrazy i figurki. Po drugie, pod poduszką, jeśli jest poświęcony. Spanie z różańcem pod poduszką to starodawna i potężna praktyka, pod warunkiem, że jest on czysty, pobłogosławiony i często używany. Ojciec Pio często spał z różańcem w dłoni, pozwalając, by modlitwa towarzyszyła mu nawet podczas snu. W ten sposób nawet twoje sny mogą być chronione przez Matkę Bożą. Po trzecie, na szyi lub w lewej kieszeni, jeśli nosisz go z wiarą. Ojciec Pio zalecał noszenie go na piersi, blisko serca, nie jako ozdoby, ale jako stałego przypomnienia o obecności maryjnej. W ten sposób różaniec staje się tarczą ochronną, niewidoczną zbroją przeciwko pokusom i zagrożeniom duchowym, które napotykamy każdego dnia. Czwarte miejsce. W specjalnym, poświęconym pudełku lub woreczku wykonanym z naturalnych materiałów jak drewno, len czy jedwab. Taki pojemnik powinien być używany wyłącznie do tego celu i przechowywany w godnym miejscu.
Niektórzy święci zalecali nawet perfumowanie takich woreczków kadzidłem, aby podkreślić świętość przedmiotu, który zawierają. Pobożna kobieta, lat sześćdziesiąt, która codziennie wieczorem odmawiała różaniec za swoje zagubione dzieci, poszła do spowiedzi u kapłana związanego z San Giovanni Rotondo. Powiedziała: ojcze, czuję, że moje modlitwy nie docierają do nieba. Nie mam pokoju ani w domu, ani w duszy. Kapłan zapytał, gdzie przechowuje swój różaniec. Odpowiedziała: w drewnianym pudełku wraz z listami od mojego byłego męża, którego nigdy nie przeboleję. Kapłan zamilkł, a potem powiedział: modlisz się z podzielonym sercem. Mieszasz sznur zbawienia z węzłami przeszłości. Tego wieczoru kobieta oczyściła swój ołtarzyk, zniszczyła listy i umieściła różaniec obok obrazu Niepokalanego Serca Maryi. Kilka dni później jej syn, który od lat nie odzywał się do niej, zadzwonił. Był to początek jej uzdrowienia. Nie tylko jej relacja z synem zaczęła się naprawiać, ale również poczuła nowy pokój w swojej duszy, jakby ciężar wielu lat został zdjęty z jej ramion. Ta prosta zmiana, przeniesienie różańca z miejsca pełnego bolesnych wspomnień do godnego, czystego miejsca, otworzyła drzwi do łaski, która była zablokowana przez lata. Ojciec Pio nie tylko odmawiał różaniec, on nim żył. Potrafił odmówić ponad trzydzieści pełnych różańców dziennie. Spał z nim w ręce, całował go przed spowiedzią i używał go jako miecza w bitwach duchowych. Mawiał: trzymajcie różaniec mocno. To broń tych czasów. Ostrzegał również: wielu go odmawia, ale niewielu go czci. Dla niego czczenie różańca oznaczało odmawianie go na kolanach, całowanie go z wiarą, przechowywanie w czystym i świętym miejscu i nigdy nie kładzenie go na podłodze lub w miejscach świeckich. W jednym ze swoich listów napisał: różaniec w kieszeni jest jak sztylet przy piersi, ale na ziemi lub wśród śmieci zamienia się w ciszę. Pewnego razu, gdy młody zakonnik zapytał ojca Pio, dlaczego tak często modli się różańcem, święty odpowiedział: ponieważ szatan drży z przerażenia, gdy widzi różaniec w dłoni wierzącego. Dla niego to nie była prosta dewocja, ale duchowa broń o niezwykłej mocy. Mówił, że widzi anioły zbierające Ave Maria jak róże i układające je w korony dla Matki Bożej. Sam ojciec Pio przyznawał, że otrzymał wiele mistycznych wizji i objawień podczas odmawiania różańca. To właśnie w tych momentach głębokiej modlitwy różańcowej Otrzymywał duchowe wskazówki dotyczące prowadzenia dusz. Jego życie jest świadectwem, że prawidłowo traktowany różaniec otwiera kanały łaski, o których większość wiernych może tylko marzyć. Gdy różaniec jest porzucony, zapomniany lub przechowywany bez szacunku, traci siłę duchową. Nie dlatego, że przestaje mieć moc sam w sobie, ale dlatego, że nasza postawa zamyka drzwi wiary. To jak posiadanie potężnego miecza, ale nieumiejętność jego użycia. Albo jak posiadanie świętego klucza, ale ukrywanie go w zamkniętym pudełku ze strachu. Ojciec Pio podkreślał, Bóg odpowiada na wiarę przeżywaną, nie na puste rytuały. Niewłaściwe przechowywanie różańca jest jak mówienie Maryi: kocham Cię, ale nie daję Ci miejsca, na jakie zasługujesz w moim domu. Jest to subtelna forma braku szacunku, której często nie jesteśmy świadomi, ale która głęboko wpływa na skuteczność naszych modlitw. Wyobraź sobie, że dajesz komuś cenny prezent, a ta osoba wrzuca go do szuflady pełnej śmieci. Czy nie czułbyś się zraniony? Podobnie Matka Boża, która dała nam różaniec jako dar miłości, odczuwa smutek, gdy traktujemy go bez należytego szacunku. Ale nie chodzi tylko o uczucia. Chodzi o duchowe prawa, które rządzą światem łaski. Co zrobić, aby naprawić ten błąd już dziś? Po pierwsze, przejrzyj wszystkie miejsca, gdzie masz różaniec. Czy są brudne, nieuporządkowane, zapomniane? Zmień je natychmiast. Po drugie, stwórz godną przestrzeń. Mały ołtarzyk, biała chusteczka, dedykowana półka. Coś, co będzie wyłącznie dla twojego różańca i innych świętych przedmiotów. Po trzecie, pobłogosław swój różaniec na nowo. Jeśli masz wątpliwości, zanieś wszystkie do kapłana i poproś o błogosławieństwo. Po czwarte, wykonaj akt zadośćuczynienia. Odmów różaniec, przepraszając za każdy raz, gdy traktowałeś go jak zwykły przedmiot. Po piąte, poświęć go niepokalanemu sercu Maryi. Powiedz na głos: Matko, poświęcam Ci ten różaniec. Niech będzie narzędziem miłości, mocy i ochrony w moim życiu. Możesz również użyć tej prostej modlitwy: Matko Boża, pobłogosław ten różaniec, który trzymam w dłoniach. Oczyść go z wszelkich negatywnych energii, które mogły się do niego przyczepić przez niewłaściwe przechowywanie. Napełnij każdy paciorek Twoją łaską i mocą. Niech stanie się prawdziwą bronią w walce duchowej i mostem łączącym mnie z niebem. Amen. Droga duszo, która dotarła aż tutaj, teraz wiesz coś, czego miliony nie wiedzą. Teraz masz klucz, który może przekształcić Twoją modlitwę, Twój dom i Twoje przeznaczenie.
Różaniec nie jest sznurkiem z koralików, jest to łańcuch miłości. Sznur, który łączy cię z niebem, broń, która sprawia, że piekło drży. Nie chowaj go, nie zapominaj o nim, nie traktuj go jak stary przedmiot. Daj różańcowi miejsce honoru, a zobaczysz, jak Matka Boża da twojemu życiu miejsce cudów. Każda zmiana w sposobie, w jaki traktujesz święte przedmioty, otwiera nowe kanały łaski. Każdy gest szacunku wobec różańca jest jak zaproszenie dla Maryi, by weszła głębiej w twoje życie, by przyniosła więcej pokoju, więcej ochrony, więcej błogosławieństw. A Najświętsza Matko, przebacz każdy raz, gdy traktowałem Twój różaniec niedbale. Przebacz każdą chwilę, gdy go porzuciłem, zapomniałem o nim lub zignorowałem. Dziś proszę Cię, poświęć ten różaniec swoim światłem. Niech każdy paciorek będzie płomieniem. Niech każde zdrowaś Maryjo będzie westchnieniem nieba w mojej duszy. I niech nigdy więcej nie przechowuję go w ciemności, ale w najwyższym miejscu mojego domu i mojego serca. Amen. Jeśli to przesłanie dotknęło Twojego serca, napisz w komentarzach: przepraszam, Matko moja. Twój gest pomoże tej wiadomości dotrzeć do większej liczby ludzi. Nie zapomnij się zapisać i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych duchowych przesłań, które mogą przemienić Twoje życie. Pamiętaj, prawdziwa pobożność jest w szczegółach, a sposób, w jaki traktujesz swój różaniec, odzwierciedla głębię Twojej wiary.